Wita Corgigang i kotka w niezmiennym składzie od lewej Bobiczek, Pinkor, Suczka i Tipsej. Tradycyjnie dziękujemy za wszystkie komentarze, za wszystkie lajki. Dziękujemy naszym najbardziej zagorzałym i wiernym widzom. Filmy teraz nie ukazują się codziennie, bo troszkę mamy innych zajęć. Zapraszamy na kanał Sylwia Buduje.
Myślałam, że nie będę musiała wychodzić, ale nie da się. Trzeba pokazać po prostu, jak rozprowadzenia do rekuperacji wyglądają. Michał nie jest przekonany po prostu do tych instalacji. Decyzja była tylko i wyłącznie moja i myślę o tym, że wreszcie, jak tu kiedyś zamieszkamy i ta rekuperacja zacznie działać, to skończą się problemy z bólem głowy przy wstawaniu.
Tam dość duże postępy w pracach, nowe instalacje, począwszy od hydrauliki, prądu, klimatyzacji i zapomniałem czwartego, rekuperacji. Rekuperacja. Jak weszliśmy do domu, był taki gąszcz instalacji, a tylko tydzień nas nie było, że byliśmy zszokowani troszkę, ale to podlinkuję Wam film pod tym filmem, więc zainteresowanych zapraszam. Zapraszamy też do podbijania. Jest taka opcja, ale tylko na komórce i tylko trzy razy w tygodniu pod filmem. Dostałem tam komentarze zwrotne, że nasi wierni widzowie podbijają. Dziękujemy im za to bardzo. Nowy tydzień, nowe możliwości podbijania, więc prosimy o podbijanie tego filmu, bo ostatnio te filmy coś są zaniedbywane przez YouTube'a. Nie wiem dlaczego. Przecież taki wdzięczny temat pieski. No ale cóż, nie będziemy się skarżyć. Dzisiaj, jak widzicie, za pieskami mamy niedzielę z. Był taki program, nie wiem czy jeszcze jest, bo nie mam T V P Kultura. Był tam taki program, gdzie prezentowano jakiegoś aktora, na przykład pana Zapasiewicza, którego bardzo lubię, i tam puszczano jakieś dwa, trzy filmy z nim i opowiadano o nim. Jak jeszcze żył, to pewnie on był w studiu, jak nie, to może rodzina opowiedzieć. Był bardzo fajny ten program Niedziela z. A dzisiaj będziecie mieli niedzielę z pieskami, kotką, ptakami. Taki z, od rana kręciłem filmy, a natchnęło mnie to, bo już rano dorwały tutaj kota, który siedział na stole, który jest za, za ich tam z tyłu, a czy na wprost piesków. I tak stwierdziłem, że będę kręcił tam parę filmików. Potem wiadomo, zabawa przy śniadaniu, znaczy przy śniadaniu, przy kawie. Potem karmiłem ptaszki, potem umyłem pieskom ząbki. Nie ma jak im myję, no bo nie mam czterech rąk, żeby nagrywać i myć, ale zobaczycie, jak mieliły ozorami do szczotki z pastą, bo uwielbiają tą pastę. Rano jeszcze były oczywiście rozmowy Pinkora z Bobem po przyjściu ze spaceru i ćwiczenie z panią.
Co jeszcze było? No żebranie tradycyjnie o jabłka, o kanapki, to umiecie bardzo dobrze robić. I jeszcze na koniec była koteczka, jak szła spać. I w końcu wy już przykryci do spania. I tak nam zleciała niedziela. Pani tyra od rana do nocy, więc w niedzielę mogła sobie troszkę dychnąć. Nie filmowałem, jak poszliście spać z panią, ale filmowałem, jak schodziliście rano na pierwszą kawę. I tak nam dzień zleciał. Spacerku nie filmowałem, bo było ciemno i nic nie było widać, bo jeszcze była mgła dodatkowo. Więc tak nam zleciała niedziela. Zapraszamy na film. I zanim film, to nagroda. Tradycyjnie pieski wstały. Proszę bardzo, suczka, nie złapałeś, suczka, nie złapałeś, pinkor nie złapałeś i bobiczek złapałeś i piąty zeżarty. Tipsej, suczka, pinkor, bobiczek się żegna. Zapraszamy na film, papa. Chodźcie, chłopaki.
Bobuś, pani myła okno wczoraj. Nie wolno. Nie dotykaj nosem, nie maluj.
To miała być zabawa czy higiena? Tipsejek, nie bój się. Nie bój się, Tipsejek. Panu myje ząbki, Tipseju.